Siemanko, z tej strony Maciej, właściciel rowerowego składaczka. To jest nasze pierwsze wideo, miejmy nadzieję, że nie ostatnie. Wszystko zależy od tego, jak mi się to spodoba i jak spodoba się to Wam. Natomiast spotykamy się dlatego, że po pierwsze, wiele osób pisze do mnie czasami, że chciałoby zobaczyć, jak wygląda produkcja tych rowerów i w jaki sposób one w ogóle powstają od tego złomu po jakikolwiek sensowny wygląd, tak że mogą się komuś podobać. Więc wychodząc naprzeciw tym prośbom, właśnie znajdujemy się w naszym waniku rowerowego składaczka, bo na dworzu zimno, tutaj jest ciepło i bardzo dobrze. Więc stąd do Was nadaję ten w sumie pierwszy odcinek. I pierwszy odcinek będzie, no musi być o rowerach, bo jak żeby inaczej. Także zapraszam Was po podróż po ramę. Rama, która już była przez Was na pewno dostrzeżona na naszym profilu. Był to taki żółty rower, taka żółta kolażówka w sumie, która tak naprawdę okazała się Z Z R maratonem i to nieźle przerobionym. Natomiast ona obecnie właśnie znajduje się w lakierni i dzisiaj y, dostaliśmy informację, ja dostałem w sumie es em esem, że jest do odbioru. No to warto zobaczyć, jak to wygląda i no i czy ten kolor, który miał powstać, jest taki, jaki, jaki miał być. Także widzimy się na miejscu w lakierni. I tak oto jesteśmy. Idziemy po naszą ramę. Zobaczyć, jak wygląda. Na pewno nie wygląda tak jak ten samochodzik. Szkoda, że nie ma kół. A my idziemy po ramę. O tej figurce można pewnie powiedzieć wiele, ale jej przekaz jest jasny. Bezpieczeństwo to podstawa. Nic tak nie przykuwa wzroku jak Ferrari, więc powiem, że odebrałem ramę, a za mną stoi ładne Ferrari.
Kto nie miałby ochoty na cheeseburgera albo chociażby dwa po świetnie wykonanej robocie, jaką było chociażby moje przywiezienie ramy, yy, z lakierni do naszej fabryki. Ale o tym za chwilę. Teraz cheeseburgery.
Mogę przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, poprosiłbym dwa cheeseburgery i to wszystko.
Dwa cheeseburgery.
Tak.
Zapraszam do najbliższego okienka.
Dzięki. No to jesteśmy. Tutaj, za tymi drzwiami, znajdują się nasze rowery i nasza pracownia. Nie ma co ukrywać. Nawet Bill Gates zaczynał w garażu i chyba wiadomo, dlaczego odniósł sukces, bo każdy, kto zaczyna w garażu, chyba chce jak najszybciej z tego garażu się wydostać. No ale mniejsza o to. Jesteśmy tutaj po to, żeby zaprezentować nasze elementy ramy od Z Z R Maraton i jak one wyglądały. Tak, uprzedzam pytanie, jestem po posiłku przedsiębiorcy. Cheeseburgery jak zwykle w McDonaldzie wyśmienite. Ale zaczynamy, więc tak, najpierw widelec. To żółte to, to nie jest żółty kolor, w sensie to nie jest lakier, tylko to jest taka owijka, którą lakiernia zostawia. Ona w ogóle ma kolor zielony, potem jest żółty, a czemu, skąd to się bierze, nie mam pojęcia. Ładnie to wygląda. Za chwilę wam też pokażę to z bliska. A najpierw widelec. Zacznijmy od cięższych rzeczy najpierw. Yy, elementy błotników, ich mocowanie też zostały pomalowane na turkusowo. Ładny ten kolor jest. I właśnie to, o czym była mowa przed sekundą. Ciach. Bardzo ładnie prezentujące się błotniki. Zwłaszcza, że to nie są jakieś nowe kupione y, aluminiowe za stówę teraz na Allegro. Nie, to są znalezione oryginalne błotniki od Z Z Maratona. Nie od tego żółtego, który przyjechał, a to od innego. Ze złomowiska, tak to nazwijmy. Ale są. No i najpiękniejszy element. Rama. Rama. W ogóle nie przypomina już poprzedniego roweru. Myślę, że właściciel też jej nie pozna, dlatego że wcześniej ten rower, jak wiecie, widzicie teraz pewnie, yy, był żółty, a obecnie jest turkusowy.
Niektóre bystrzaki pewnie już przyuważyły, że tam na pace też leży jedna rama, a jest nią wigry. Teraz nawet nie wiem, nie chcę się tam wchodzić i wam nie powiem, jakie to jest wigry, ale na pewno będzie o nich odcinek, bo ten zmierza już ku końcowi. Zresztą jak widać, bo zaraz będę zamykał kangura i jechał. Historię roweru Z Z R Maraton, tego dzieła inżynierii z lat sześćdziesiątych opowiem wam przy następnym naszym spotkaniu. Moje główne założenie, czyli żeby pokazać, jak wygląda ta podróż ramy do lakierni, a zwłaszcza z lakierni, bo dzisiaj pokazywałem wam drogę z lakierni do naszej manufaktury. Mam nadzieję, że się wam podobało. Kolejne filmy myślę, że jeszcze powstaną, bo żeby coś ocenić, to trzeba zrobić tego czegoś więcej. Więc na razie to będę tworzyć. A póki co, to na dzisiaj chyba koniec. Do zobaczenia, trzymajcie się i zdrowia wszystkim.